No siemanko, lecimy sobie z tematem Unity. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić tuż po instalacji i po utworzeniu nowego projektu, musimy połączyć sobie nasze Unity z Visual Studio po to, żeby działało nam uzupełnianie kodu, żeby pokazywały nam się różne podpowiedzi i tak dalej. Więc w tym celu przechodzimy sobie do Edit, a następnie Preferences i tutaj mamy pełno różnych opcji. Jeżeli instalujemy Visual Studio razem z Unity, to zazwyczaj to powinno działać już bardzo dobrze, ale czasem mogą być z tym problemy, dlatego pokazuję Wam teraz, co zrobić. Przechodzimy sobie tutaj, gdzie mamy preferencje, do zakładki External Tools i tutaj mamy External Script Editor. Miejcie pewność, że tutaj właśnie jest zaznaczone Microsoft Visual Studio, ponieważ jeżeli będziecie mieć Open by File Extension, no to czasem mogą pojawić się problemy. Dlatego klikamy sobie na Microsoft Visual Studio i dzięki temu wszystko będzie ok. Możemy sobie to już zamknąć i mamy połączone te dwa programy ze sobą i będzie już ok. Pamiętajcie, że jak korzystacie z jakiegoś edytora do pisania kodu tutaj w Unity, to praktycznie nigdy nie będziecie go otwierać osobno. Zawsze te skrypty z naszym kodem będziemy otwierać tutaj bezpośrednio z Unity i dzięki temu program wystartuje nam automatycznie, dzięki czemu będzie on połączony i wszystko będzie działać tak, jak powinno.